Stuprocentową zdawalnością matur może pochwalić się w tym roku w Lesznie tylko jedna szkoła, to drugie liceum ogólnokształcące. Na wysokiej drugiej pozycji uplasowało się pierwsze L O, a na trzeciej trzecie liceum ogólnokształcące. Dwóch znajomych z powiatu rawickiego zostało zatrzymanych przez patrol policji na Jeziorze Dominickim w Boszkowie. Mężczyźni pływali rowerem wodnym, posiadając przy sobie narkotyki. Tym razem w ramach programu Tysiąc Spotkań gośćmi w regionie byli posłowie Mariusz Witczak oraz Sławomir Nitras. Oddziały przygotowawcze dla dzieci obcojęzycznych w S P dwa będą kontynuowały działalność, a zgodnie z planem od września uruchomione zostaną także oddziały w S P trzynaście. Mieszkańcy Zatorza mają powody do zadowolenia. Oddano do użytku wyremontowany odcinek ścieżki rowerowej na ulicy Wolińskiej, a niebawem gotowy będzie nowy chodnik przy ulicy Reja. Wojewódzki Szpital Zespolony w Lesznie niebawem będzie miał swój własny prąd. Wszystko dzięki instalacjom fotowoltaicznym zainstalowanym na dachach. Po raz osiemnasty zawody w powożeniu zaprzęgami konnymi zawitały do Tarchalina w gminie Bojanowo. Zawody przyciągnęły także tłumy widzów. Jest to bowiem impreza, która już na stałe wpisała się w kalendarz wydarzeń w gminie. Rusza dwudziesty piąty jubileuszowy konkurs Balkony ozdobą Leszna. Zapraszamy do udziału właścicieli balkonów, dzięki którym miasto latem staje się jeszcze piękniejsze. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Lesznie poszukuje kierownika działu finansów i księgowości, automatyka elektryka oraz mechanika sieci i węzłów ciepłowniczych.